Pododdziały składające przysięgę. Baczność! 10 kroków na wprost, marsz! Elewi wyróżnieni uroczystym złożeniem przysięgi na sztandar, do sztandaru, marsz! Do przysięgi!
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej!
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic!
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji!
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego!
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić!
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny!
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić!
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg!
Stop! Przysięgam! Elewi wyróżnieni uroczystym złożeniem przysięgi na sztandar, do szyku. Stop!
W niedzielę 2 października w jednostce wojskowej 22 Karpackiego Batalionu Piechoty Górskiej w Kłodzku ponad 100 żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, którzy ukończyli z wynikiem pozytywnym 28-dniowe szkolenie w tej jednostce, złożyło przysięgę wojskową. Rozpoczną teraz 11-miesięczną służbę zasadniczą. Po złożeniu przysięgi dowódca jednostki podpułkownik Marcin Sudek złożył listy gratulacyjne elewom, którzy podczas szkolenia wykazali się wzorową postawą. Przysięgę zakończyło odśpiewanie pieśni reprezentacyjnej Wojska Polskiego przy akompaniamencie Wrocławskiej Orkiestry Reprezentacyjnej Wojsk Lądowych oraz defilada pododdziałów Wojska Polskiego. Po uroczystości żołnierze z 22 Karpackiego Batalionu Piechoty Górskiej zaprezentowali podczas specjalnych pokazów sprzęt i umiejętności, jakimi dysponują. Przysięga czwartego turnusu dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, którego szkolenie realizował 22 Karpacki Batalion Piechoty Górskiej, jest elementem potrzeby powoływania większej ilości rezerwistów do służby w polskiej armii w związku z sytuacją geopolityczną oraz wprowadzoną 23 kwietnia ustawą o obronie ojczyzny.
W dniu dzisiejszym spuentowaliśmy czwarty turnus dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, która w 28-dniowym wymiarze była realizowana tutaj w batalionie, 22. Karpackim Batalionie Piechoty Górskiej.
Musimy wziąć pod uwagę, że planowanych 120 osób, które tutaj uczestniczyło w początkowej fazie, oczywiście wymagające szkolenie i umiejętności, które musieli szeregowi elewi nabyć podczas tego szkolenia, nie sprostali wszyscy, dlatego w pełnym stanie, które rozpoczynało się szkolenie, nie wszyscy ukończyli. Ale jestem dumny z tego, że ci szeregowi elewi podczas szkolenia wykazywali się dużym zaangażowaniem, naprawdę dużym już doświadczeniem w końcowej fazie szkolenia 28-dniowego, ale jak nakreślałem przy krótkim przemówieniu podczas przysięgi, jest to tylko i wyłącznie zarys tego szkolenia, które będą realizowali w następnym wymiarze 11-miesięcznym szkoleniu jako specjaliści w jednostkach, które obiorą sobie po przysiędze, a też i szereg ludzi, którzy zdeklarowali, aby służyć tutaj u nas w batalionie 22. Karpackim Batalionie Piechoty Górskiej.
Czy jest widoczne zwiększone zainteresowanie służbą wojskową?
Myślę, że warunki, na których młodzi adepci przychodzą w szeregi i ubierają mundur, daje im możliwość wizji, daje im możliwość kontynuowania, a przede wszystkim służenia Rzeczpospolitej Polskiej jako żołnierz zawodowy.
Zainteresowanie jest znaczące. Z chwilą, kiedy weszła ustawa o obronie ojczyzny, weszła też ustawa, wprowadziła nową formę służby wojskowej, jak dobrowolna zasadnicza służba wojskowa. Dzisiaj byliśmy świadkami przysięgi czwartego turnusu dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Co trzecia osoba składająca dzisiaj przysięgę była z terenu administrowanego przez Wojskowe Centrum Rekrutacji. Chętnych mieliśmy bardzo sporo, namawiamy do kolejnych turnusów i kolejny turnus szkolenia dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej w 22. Batalionie Piechoty Górskiej rozpocznie się już 14 listopada. Czasu jest coraz mniej. Zachęcam bardzo wszystkich zainteresowanych do kontaktu z nami, z Wojskowym Centrum Rekrutacji, aby przejść proces rekrutacyjny i żeby zdążyć do 14 listopada wstąpić do szeregi służby wojskowej.
Jakie warunki musi spełnić człowiek, żeby wstąpić do tego właśnie projektu?
Ustawa jasno precyzuje, że żołnierzem może zostać każda pełnoletnia osoba, niekarana, obywatel Polski o nieposzlakowanej opinii, posiadająca odpowiednie wykształcenie. W korpusie szeregowych wystarczy wykształcenie podstawowe. Także zapraszamy praktycznie każdego obywatela polskiego, który nie jest karalny i jest pełnoletni. Przejęliśmy funkcję dawnej Wojskowej Komendy Uzupełnień, czyli ustawa o obronie ojczyzny wprowadziła Wojskowe Centra Rekrutacji. Działamy W szerokim zakresie poprzez uzupełnienie jednostek wojskowych, poprzez rekrutację do służby wojskowej. Pokazujemy się, tak jak dzisiaj jesteśmy na mobilnym punkcie rekrutacyjnym podczas przysięgi, pojawiamy się na różnego rodzaju piknikach i festynach lokalnych, żeby zaistnieć w świadomości wszystkich ludzi, że jest coś takiego jak Wojskowe Centrum Rekrutacji, że jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa. Mówimy, na czym ona polega, co daje potencjalnym kandydatom. Także tutaj chcemy szeroko zaistnieć w środowisku lokalnym, żeby każdy kojarzył, że jeżeli chce zostać żołnierzem, to ma się zgłosić do Wojskowego Centrum Rekrutacji. I zostanie poddany procesowi rekrutacji, czyli te wszelkie formalności my już tym kandydatem potencjalnym pokierujemy.
Jak ważna jest ta uroczystość dzisiejsza dla wzmocnienia systemu obronności Rzeczpospolitej Polskiej?
Uroczystość przepiękna, a wydarzenie nie do przecenienia. Dzisiejsze realia, w jakich żyjemy, pokazują, jak bardzo ważny jest żołnierz. Dla nas żołnierz polski. Jak ważny jest polski mundur, który uosabia majestat Rzeczpospolitej, jej potęgę. To, co dzisiaj zobaczyliśmy, tych wielu elewów, którzy z ogromnym wzruszeniem składali dzisiaj swą wojskową przysięgę. To wydarzenie ogromnie wzruszające. Czeka ich trudna, ale piękna i chlubna droga życiowa. Dokonali takiego wyboru. No i cóż, niech święty Jerzy, patron wojska, będzie przy nich zawsze. Trzeba im życzyć z całych sił tego żołnierskiego szczęścia.